Twoje miejsce docelowe jest właśnie tutaj. Typowy kierowca autobusu. Jesteś na miejscu. Zapraszam do oglądania. Jarosław Juszkiewicz.
Film, którego miało nie być. Piątek, 22 grudnia, Szwajcaria, Lucerna, 17:09. Myślałem, że skończyłem pracę, bo pojechałem na parking. Na parking P3 on się nazywa w Lucernie. W Lucernie tutaj w okolicach dworca kolejowego były dwa parkingi. Jeden przy samym jeziorze i to był w sumie taki dworzec autobusowy, podmiejski, flixbusowy i tak dalej. I kawałek dalej za torami przy takiej malutkiej stacji benzynowej miejsca postojowe. No i wszystko było pięknie. Ostatni raz tutaj byłem w maju i też było wszystko pięknie, ale pięknie już nie jest. Ten parking, który był tym dworcem, się zlikwidował, a ten parking, który był tam za torami, to część zrobili z niego miejsca flixowe, część parkowanie max 2 godziny, płatne 7:19. No i dupa, bo jutro o 9 wyjazd, nawet jakbym teraz zostawił, to mi 2 godzin, no jak przyjechałem, bo chwilę postałem. Jak przyjechałem, to 2 godziny bym musiał przyjść znowu, zapłacić za głupie pół godziny, a hotel 20 minut stąd. No i rano mamy wyjazd o 9, a tu od 7 płatne i musiałem o 7 przyjść, żeby zapłacić za parking. No to by było bez sensu w ogóle. Więc jedziemy na nowy parking, na parking, na którym nie byłem, nie miałem szczęścia być. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc to jest film, którego miało nie być. Mam nadzieję, że obiecuję wam ostatni film przed świętami Bożego Narodzenia. No ciężko, inaczej święta pojutrze. Przez chwilę padało. Mówię, 2 godziny postoję. Akurat pójdę w międzyczasie sobie na chciałem powiedzieć rynek. <clears throat> Na szwajcarski jarmark świąteczny. Ale na jarmark nie dotarłem, bo padać zaczęło i temat odpuściłem. Jadę na ten drugi parking, na którym nigdy nie byłem de facto, więc zobaczymy. Nawet go na TomTomie nie ma, ale jest na aplikacji, bo jest taka specjalna aplikacja w Lucernie.
I ona się nazywa iParkiere Bus. I w niej są wszystkie parkingi opisane. Nie można przez nią zapłacić niestety. Bo tak bym tutaj został, zapłacił przez aplikację rano. No ale niestety to wymusza przyjścia. Więc nie, dziękuję. Chcę się wyspać. Jutro długi dzień, Paryż, wieczorny city tour, wieczorem jeszcze wyjazd na wieżę Montparnasse. Kolacja w hotelu. Więc nie ma jutro wczesnego spania, długi dzień. Trzeba skorzystać z tego, że późno wyjeżdżamy. Proszę, jaki ładny Solaris. Karton.
After 80 meters, keep left.
Przegubowy. Prawej Mini Citaro.
Keep left.
A ja się przeziębiłem. I tak długo dałem radę w tą pogodę. A dzisiaj na północy Włoch, jak byliśmy w okolicach Mediolanu, 18 stopni. 18 stopni. Przejechaliśmy przez przełęcz San Gottardo, 5 stopni. No i Lucerna miasto przedługich przegubów, aczkolwiek nie Solarisów.
Keep left.
<clears throat> A przecież są dwuprzegubowe Solarisy. Ale tu mamy autobusy Solarisa, nie ma trolejbusów, a trolejbusy właśnie jeżdżą o takie.
VD, to są VD, V, nie, to nie są jakie VD. VBL ma napisane, ja czytam VDL. O, jakie stare Citaro, proszę, Szwajcaria, taki wysoko rozwinięty kraj. A proszę, a w takim pięknym, cudownym mieście jeździ, no, leciwe, bardzo już leciwe. Jak na szwajcarskie warunki, szczególnie Citaro.
After 300 meters, cross the roundabout and take the second exit, then keep left.
Dzisiaj jest ten dzień, że mógłbym się drinka napić. I chyba tak zrobię na parkingu. Na parkingu 17 godzina, kulturalnie, świątecznie, bo w święta nie mogę, bo jeżdżę codziennie wieczorem.
Cross the roundabout and take the second exit, then keep left.
Kolega prawie że z Węgier autobus Inside Vacations to jest także <clears throat> ten sam właściciel co Kontiki. TTC, The Travel Corporation.
Ciao, ciao.
Keep left.
Już mnie ręka boli. Proszę, proszę bardzo. Proszę. Święta w końcu. Trzeba być miłym dla ludzi przecież, no. Aż się za mną na czerwono TomTom zaświecił, w sensie ulica, że korek. <laughs> To nie moja wina! Piesi mają pierwszeństwo, przynajmniej w Szwajcarii. Niekoniecznie we Włoszech. Znaczy we Włoszech też mogą mieć. Sorry, całego świata nie zbawię, pani poczeka. Też mogą mieć, ale tam się jeździ jak jeździ, więc... Halo? Padać zaczyna, to mnie bardzo cieszy, będzie się <laughs> fantastycznie wracać z parkingu.
After 200 meters, turn left to then keep right.
<laughs> Ja, bitte. Kein Problem. O, typowy Francuz. Typowy Francuz Renault. Światła robią co chcą. Ma wciśnięte światła stopu. Gdyby włączył kierunkowskaz, to by mu jeszcze coś tam wsteczne zaczęło pewnie mrugać. No autobusem wrócimy, autobusem. Nie mamy wyboru. No i tak jest młoda godzina, no 17:30 będę zaparkowany, więc to i tak jest dobry czas parking. Za noc 50 euro. 50 franków. Abstrakcyjna cena jak za taki miejski parking.
After 50 meters, turn left to. After 600 meters, keep right, then turn left.
O, kierunkowskaz jest, zobaczcie. Kierunkowskaz w prawo. Mrugają mu światła stopu i kierunkowskaz w lewo. To jest technologia francuska. Ale on widzi, on jest świadom, bo <laughs> żona ma francuskie auto. I jak się coś takiego wydarzyło, to jemu też na desce mrugają te światła kierunkowskazu, się mrużą, przygasają. Dobra, teraz my jedziemy tu w prawo na Kriens, <clears throat> nie na Interlaken. I tak zupełnie w prawo? Tak zupełnie w prawo.
Right, then turn left.
I za autostradą w lewo. O, no taki kawałeczek, to wam powiem. Jest co prawda, no hotel oczywiście był w połowie drogi, ale to jest dalej dystans do przejścia.
After 200 meters, turn left, take the second right. Turn left, then take the second right.
Rano szybę umyję, rano tak późno wyjeżdżam, że i tak nie będę mógł spać. Przyjdę, robię sprzątanie. <clears throat> Śmieci pozbierałem, wyprostowałem, firanki zrobiłem, podłogę zrobiłem. No i właśnie, dobrze byłoby umyć szyby jutro, ale no, są ślimaki na szybach i płyny, face fluids, płyny z twarzy, nie wiem jak to po polsku powiedzieć. Soki twarzowe? Nie da się. Na jutro zwiedzanie Paryża, wieczorne światełka, jakieś tam, wiecie, fifa rafa. Z drugiej strony, jak ja to posprzątam, to przy ten cały dzień, a kawał drogi, to jest najdłuższy dzień jutro, 700 kilometrów. I tak to zdążą obkleić.
No i teraz znowu przejedziemy pod autostradą i niby tu gdzieś jest parking.
After 200 meters, turn right, then you have reached your destination. Turn right, then you have reached your destination.
A no jest parking.
After 100 meters, you have reached your destination.
Szczerze powiedziawszy, to tłoku na parkingu nie ma. Całe dwa autobusy.
You have reached your destination.
O Boże, i jeszcze taki gruz, tu piasek. O! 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 Kontikowe, cost-saverowe truchło. Swoi tu są. Jakiś cost saver, jedną z ostatnich VDL-ek, bo już prawie tych VDL-ek nie ma, słuchajcie. Prawie już tych VDL-ek nie ma. Proszę bardzo. Jeden i tu rodzina, drugi. Tylko gdzie jest parkometr? Tam jest parkometr. Uuu, nie, nie, 350, co? Nie 350. Nie no, gdzie? 50. 50, Jezu, 350 euro. O, jest, 50. Chwila. Gdzie mój portfel?
Jak karta, co odczyt? Jezu, jak ja nie lubię tych maszyn. Deszcz pada, no idźże w cholerę z tym, no. Czy to musi być takie skomplikowane? 50. Jest. Uwaga. Uwaga. Jak card not allowed? No bez jaj, no.
5 minutes later.
Kolejny, ale już jestem mokry, bo już pada. To bardzo pomaga w byciu zdrowym i chorym. 50. Akceptuj. Prywatną kartą teraz płacę. Insert your card. O, coś się dzieje. Jak card not allowed? No jaja se robicie?
1 hour later.
Właśnie mi autobus ucieka. Świetnie.
No przecież nic nie zrobiłem nawet, nie dotknąłem nic, no. Czy to jest jakiś drugi parkometr?
One week later.
O, kibel można tu spuścić. Pa, cześć. Dzień dobry, krótkie wyjaśnienie, bo jest następny dzień, mamy poranek, dochodzi 9:00, zaraz ruszam. I krótkie wyjaśnienie, nie zapłaciłem za parking, nie udało się, bardzo chciałem, bardzo się starałem, próbowałem 5 kartami, potem zaczepiłem kierowcę, który z Costsavera przyjechał. On mówi, że on też nie mógł zapłacić, ale on tutaj tylko na chwilę jest. Potem kierowcę z Polski, z Maxpola, też on tu jest na chwilę, nie płaci, więc nikt tu na noc chyba nie zostawiał. No, próbowałem, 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 próbowałem. Jedyna opcja chyba, żeby zapłacić, to mieć 50 funtów, tfu, 50 euro albo 50 franków szwajcarskich w bilonie. No i tyle, no, ale za szybą nic nie znalazłem, całe szczęście. No, gdybym znalazł, to historia byłaby trochę gorsza, ale życie pokazuje, że nawet w Szwajcarii, tam gdzie powinien być teoretycznie mega super ład i porządek, to się coś im nie udaje. Także do zobaczenia w następnym filmie.